Hej, to jest nasz pierwszy filmik na naszym nowym kanale. Ja jestem Pop, a to jest Corn. Będziemy na tym kanale zamieszczały różne filmiki mówiące i o akwarystyce, i o...
Częściach artystycznych,
Na tym kanale będziecie mogli się wylajtować, wyluzować. To będzie taki chillaucik, ponieważ tu nie będzie żadnej spiny. Oczywiście nie zabraknie również
challenge.
challenge.
Z chęcią wsunę surowe jajko.
Ocia, a ja wiem, trzy łyżki cynamonu. No może dwie. A więc zapraszamy Was bardzo serdecznie. Eee, no oczywiście, że zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, ale to już od Was zależy. To jest nasz pierwszy filmik, dlatego mówię, może nie być za dobry, głośność też, wszystko mikrofony, dlatego proszę o wyrozumiałość. Corn, masz coś do powiedzieć? Chcesz coś tutaj nam?
Może żebyśmy lepiej wszyscy się poznali, powiedzmy coś o sobie. Ja mam na imię Wiktoria, to jest Maja. Razem idziemy do pierwszej gimnazjum. Znamy się od zerówki?
Od zerówki.
Tak.
Tak, a więc to było trochę o nas. Wy oczywiście możecie w komentarzach zapoznawać nas ze sobą, możecie mówić na wszystko, co chcecie. My jesteśmy super jasni. O,
Oczywiście jeszcze y, chciałabym dodać, żebyście też podsyłali nam trochę pomysłów na te nowe filmiki, bo no mówię, jesteśmy nowe w tej branży i nie potrafimy jakby wszystkiego, można tak powiedzieć.
ogarnąć.
Tak.
Tak, gdybyście zobaczyły, co się dzieje wokół nas, to naprawdę pies skacze z okna i to naprawdę nie jest normalne, dlatego wybaczcie mi za te różne efekty dziejące się wokół nas, ale pomimo tego zapraszamy do oglądania, subskrybowania, lajkowania. E, jeśli nie chcecie subskrybować, lajkować i oglądać, no to nie, no to problem.
Problem.
E, natomiast żegnam Was, myślę, że polubimy się wszyscy, a hejterom mówię pa!